Hejka, to Marcysia, zapraszam Was na kolejny filmik. Dzisiaj typy koleżanek na nocowaniu. Zobaczcie, kto tu u mnie jest. Cześć! Znaczy nie na nocowaniu, tak normalnie, wiecie, o co mi chodzi. Yy, no to my się tu przygotujemy i raz się widzimy. Zbuntowana!
Siema, stara.
Ej, no jak ty na mnie mówisz?
No stara, co nie można sobie pogadać śmiesznie. Już zwariuję tutaj.
Dobra. Ej, a co ty na to, żebyśmy porobiły jakieś fajne bransoletki?
Bransoletki są dla bobasów.
Dla bobasów, nawet jak bobasy nie umieją nawlekać.
No to niech się nauczą, to już jest problem.
A może, może ten, może porysujemy coś zakreślaczami, takie fajne kolory, kolory mam, nie, mamy czarnego, więc mamy szczęście.
Nie. Kolory są tu dupy. No, nieładne są, bardzo.
Hmm.
Molk książek.
Halo. Ona na słońcu Roxy wstała z kanapy i wyłączyła jej książkę.
Halo! Czego ty czytasz?
Weź proszę za gminy Breno. Zbiorła wiemy, że skradziono ci tą książkę
Halo! Czego ty czytasz? Halo, puść to! Przyszłaś do mnie na nockę, a nie żeby czytać książki. Puść to!
na taką nockę.
Puść!
Oddawaj książkę, to wezmę sobie jakąś inną. Wiecie, to tak na nockę, a ona mi zabiera książki, czyli takie spotkanie, yy, wiecie co mówiłam na początku odcinku, takie jakby nocowanie i yy, spotkanie. No to weźmy sobie to właśnie.
Czego ty czytasz te głupie książki?
No przecież chcę poczytać. Nie, to muszę przeczytać.
Ale, ale, przyszli, ale przyszłaś tu na nocowankę, a nie żeby czytać książki.
No ale mi się tak chce, a co?
Nie, nie możesz.
Mam te trzy książki.
Ej!
O, jeszcze tą sobie przeczytam, to jakaś ciekawa. Zatrzyma. Modnisia!
Cześć.
A co ty taka...
Co tam, stara?
No dobrze, a co?
Nic. Popatrz, zrobiłam sobie nowe pedicury, ładne.
Ale no nawet ładne.
E, jakbyś powiedziała, że nie, to bym cię nie lubiła. A ja już idę, bo... Ej, ubrudziłaś mi pazurki. Idę do domu.
Przecież miałaś przyjść do mnie na nocowankę.
Trudno.
No i tak właśnie zachowuje się moja koleżanka Modnisia.
Śpioch.
Halo.
No cześć, jak tam?
Fajnie, idę spać.
Czego ty idziesz spać? Przecież jest sam środek dnia, a nie nocy.
Ale ja zawsze, ja chodzę spać zawsze o trzy, chodzę spać zawsze o trzynastej, jest trzynasta, więc powinienem iść spać.
Ej, ale przyszłaś do mnie na nocowankę, a nie żeby spać.
No to przecież na nocowaniu się śpi, w czym problem?
Ale dopiero w nocy, a nie w dzień.
No ale jest trzynasta, zawsze idę o tej godzinie spać.
Wstawaj.
Nie.
Wstawaj. No wstawaj. Dobra, ja już zwariuję, ja się wyprowadzam. Pa.
Wariatka!
No siema stara.
Cześć.
Idziemy wypalić petardę na polu? Proszę, proszę, specjalnie przygotowałam już zapalniczkę.
Czyś to oszalałby na całe osiedle wypaliło.
No o to chodzi.
Nie, bo byśmy mieli problemy, byśmy byli w więzieniu, gdybyśmy były dorosłe. Na szczęście to byśmy tylko jakąś, jakieś na posterunku byśmy musieli jakiś spać.
No to uciek, no to ucieknij, no to uciekniemy i tyle. Chodź na petardę, ja idę.
No to idź sama. Zobaczyć naprawdę zrobię tą swoją petardę. Ona naprawdę to zrobiła. Ona naprawdę to zrobiła.
Zwariowana.
Hello, miłość, miłość Zakopane. Olewamy się szampanem.
Co? Co ty śpiewasz?
No jak to co? Miłość, miłość Zakopane. Olewamy się szampanem. Co ty na to? Może potańczymy sobie w kółeczku? Rzucamy! Miłość, miłość Zakopane. Olewamy się szampanem. A co to taka szczywniacha z ciebie? Tańcz! Tańczymy! Miłość, miłość, Zakopane. Olewamy się szampanem! Będę na tobie królową rosy!
Ja się wyprowadzam.
To na pewno. Chwali pięta! Cześć!
No cześć.
A ty co za jakieś fajne rzeczy masz?
Popatrz, ja mam medal wartości trzysta złotych. Mam torebkę z Louis Vuitton za pięćset tysięcy i mam monety z innych krajów. Z Niemcy, Afryki, z Indonezji.
Nie mów, że masz też z Korei.
No wszystkich.
Z wszystkich krajów?
No, chciałabyś takie, a ty nie masz.
Chwalipięta z ciebie.
Nie. Dobra, ty się pochwalasz, ja idę. Ta, która cały czas pilnuje tylko swoich rzeczy.
Cześć.
Cześć. A gdzie mój zegarek? Miałaś mi go oddać.
Zapomniałam, bo pilnuję cały czas tylko swoich rzeczy.
A mój gdzie jest?
A, przyniosę ci na następnej nocowanie, albo w szkole, albo w szkole.
Hmm, obiecałaś mi dzisiaj, ale okej. Co się bawimy? Pokaż, co tam masz w plecaku.
Nie!
Czego?
No bo to są moje rzeczy, ja tylko ich mogę pilnować.
Dziwna jesteś, ale okej. No pokaż, co tam ma.
I co? Nie, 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 pokażę ja, ja, ci- ja odsunę, ja odsunę, ja nie możesz się do
Pokaż.